Ty dowiedziałaś się jakby o zbliżeniu Martyny i Adama od Martyny, prawda?
Tak.
Zabolało cię to, że jakby to ona ci to powiedziała, a nie Adam?
Wiesz co, myślę, że w pierwszej kolejności mnie zabolało po prostu to, że ja w ogóle się o tym dowiaduję tak późno i że to było ukrywane przez tyle czasu przede mną. Myślę, że w pewnym sensie, że chyba nie miało to już dla mnie jakiejś dużej różnicy, z jakiego źródła ja się dowiedziałam. Po prostu mnie ta informacja zabolała i poczułam się no, na pewno zaskoczona i gdzieś tam zawiedziona.
Mhm. A gdyby nie było tego zbliżenia, to myślisz, że wy mielibyście szansę gdzieś tam przetrwać?
Wiesz co, nie wiem, właśnie ciężko jest mi powiedzieć, jakby to było i wygdybać to wszystko, ale no jestem przekonana, że na pewno tak szybko by się to nie stało, żebyśmy byli razem w parze, no bo gdybym ja jedząc wtedy ten obiad z Adamem wiedziała, że on noc wcześniej miał takie zbliżenie z Martyną, no to na pewno nie myślałabym o tym, aby być w parze wtedy.
Mhm. Mhm. Ale ta relacja umarła, powiedzmy wtedy, kiedy ty się o tym dowiedziałaś, czy próbowaliście dać sobie jeszcze szansę?
Wiesz co, według mnie właśnie w tamtym momencie ona umarła, bo no jak można budować coś nowego, bo tak jakby to byłoby mieć coś nowego, bo chodziło o realne życie, już nie program. Budować coś już na podstawie takiego mocnego kłamstwa, więc ja myślę, że już w tamtym momencie wiedziałam, że nic z tego nie będzie. Mimo tego spotkaliśmy się jeszcze w Warszawie, no ale nie udało się.
Mhm. Ale ty ufałaś mu tak w 100% wtedy, będąc w programie, czy jakby przeczuwałaś, że on może coś ukrywa?
Totalnie nic nie przeczuwałam, ufałam w 100% i wręcz powiem Ci, że jest to coś takiego, co wyciągam jako wniosek z tego programu, czyli zauważyłam, że naprawdę jestem łatwowierna i szybko ufam ludziom. I tak też było w tym przypadku, ja ufałam mu w 100% i nie pomyślałam nawet, że ma taką tajemnicę <laughs> przede mną dosyć istotną.
Mhm. A jaka była w ogóle twoja reakcja, gdy ty się, bo nawet nie wiem w sumie, co można poczuć w takim momencie?
No, dokładnie, dokładnie.
Złość, rozczarowanie, nie wiem.
I złość, i rozczarowanie. No byłam wkurzona, nie chciałam <laughs> z nim gadać, pokłóciliśmy się troszkę. No później jak mieliśmy okazję, to jakoś próbował wyjaśnić, no to no już i tak to rozczarowanie we mnie było i taki pewien smutek, że zostałam oszukana i to jeszcze tak na oczach naprawdę wielu widzów tak naprawdę. Ale cieszę się teraz, że przynajmniej jest już to jasne, bo w programie widzowie nie wiedzieli też, że my nie wiemy. Wydaje mi się, że nawet tam było, jakbyśmy my wiedzieli o tym, więc cieszę się, że teraz jest już to jasne.